Znacie Zbysia? Nie. To szkoda, bo człowiek jest taki jebnięty, że aż szkoda go nie znać. Zbysia poznałem w podstawówce, ale doszedł do naszej klasy dopiero w połowie roku. Siedziałem przy stole i coś tam rysowałem. Coś dotknęło mojej nogi. Siedziałem sam przy stole, więc to trochę dziwne. Patrzę pod stół, a tam jakiś ziomek szerszy niż wyższy, cały czerwony na twarzy, leży, sapie i gryzie nogę od stołu. I nie taką drewnianą czy coś, tylko stalową kurwa rurę, taką jaką się łamie piszczel. W tym momencie do sali wchodzi dyro i pyta: Zbysiu, co ty robisz? Zbysiu podskoczył, bo się przestraszył. Przypominam, że siedział pod stołem, więc jak zajebał w blat, wbił mi długopis w rękę. Płacz, krzyk, dyro nie ogarnia, Zbysiu biega w kółko po sali i drze się, że jest mordercą. Z uśmiechem na tej swojej okrągłej twarzy. Zabrali mnie do pielęgniarki i zwolnili do domu. Następnego dnia Zbysiu przywitał mnie na kolanach, przepraszał i dał mi cztery czekolady i sto złotych. Jebaniutki, ma bogatych rodziców. Po paru dniach trzymałem się ze Zbysiem. Mnie i tak nie lubili, a on był bogaty i nie robił mi swoich hehe he żartów, hehe. He. A typu miał naprawdę nasrane w głowie. Na przykład kilka dni później zaprosił mnie do siebie. Chatę miał rozmiarów szkoły. Prestiż. Poszliśmy do jego pokoju. Chodź, Anon, chodź, pokażę ci coś. Typu naprawdę tak mówił. Wyjął opakowanie Ferrero Rocher i wysypał połowę. Ostrożnie otworzył i zjedliśmy tak z 10, a potem wyjął z szuflady kamyki i klej. Obkleił wirkiem i pomalował na brązowo. Potem dokładnie zawinął, skubany, nie potrafił budów zawiązać, ale zawijał sreberka lepiej od świstaków na koksie. Następnego dnia rozdał w klasie, bo urodziny, wszyscy nagle fajne kolegi, czekałem na płacz, krzyk i dyra, który nie ogarnia. Dostałem to. Ciekawiło mnie tylko co zrobią z bysiowi, ale skurwaniec sam wziął kamyka i tłumaczył, że nie wie o co chodzi. Dyro uwierzył. W trzeciej klasie wpadł na genialny pomysł. Jechaliśmy na wycieczkę klasową na zieloną szkołę. Mieszkaliśmy w jednym budynku z pokojami i wspólną łazienką. Zbysiu nawpierdalał się żelków. Zawsze miał po nich niagare z dupy. Obudził mnie w nocy i kazał iść z nim. Poszliśmy korytarzem pod pokój dziewczyn, a typ zdjął spodnie i zaczął srać. Zrobił kilka kroków i znowu. Nie wiem jak, ale skubany zrobił ścieżkę gówna przez cały korytarz aż do kibla dziewczyn. Ja stałem i nie wierzyłem co się od Janie Pawla, a on srał i próbował powstrzymać śmiech. Do teraz widzę śmiech wyciskający kolejne porcje gówna. Rano obudziło mnie głośne jebnięcie, prawie jak zbysiło stół. Wychodzę zaspany i widzę coś takiego. Cały korytarz w gównie. Przy pokoju dziewczyn stoi parę osób, w tym nauczyciele. Na ziemi leży typiara z naszej klasy, która ewidentnie wyjebała się na gównie. Stała w kupie. Nie ma nawet siły płakać. Nikt nie wie, że to my, a przez następne kilka lat ludzie próbowali zgadnąć, która z dziewczyn narobiła w korytarzu. W czwartej klasie Zbysiowi zaczęło znowu odpierdalać. Mieliśmy okienko, więc Zbysiu powiedział, żebym poszedł z nim. Nauczyciele pozwalali mu na dużo, bo był chory, a ten to wykorzystywał. Zaczęliśmy chodzić po szkole i pukać do klas. Wchodził. I dzień dobry, chcę coś ogłosić, moja mama jest wróżką, ma na imię Pizdolina i lata. Jak byłem mały, to jak ze mną leciała, upuściła mnie i spadłem na tyłek, o tu! Po czym odwracał się i zdejmował spodnie pokazując dupę. Tą samą, którą zasrał korytarz. Rzeczywiście miał na tyłku jakąś ranę. Potem wychodził i szliśmy dalej. Tak całą lekcję. Był też Udyra, który jak zawsze nie ogarnął. Do końca szkoły regularnie znajdowano u kogoś zużyte gumki ubrodzone notellą, ludzie byli przez niego gryzieni, dyro dostawał kanapką albo czymś podobnym w głowę, ale nie ogarniał. Na zakończeniu roku w szóstej klasie śpiewał 100 lat podczas hymnu. Na tym skończyła się moja znajomość ze Zbyszkiem w podstawówce. Przez gimnazjum miałem luz, poznałem nawet Karynę, która potem okazała się Karolem, ale to inna historia. Jednak rozpoczęcie technikum zmieniło wszystko. Rozpoczęcie zapowiadało się normalnie. Trochę stresu, nowi ludzie, mamy apel na rozpoczęcie. Hymn. W połowie drzwi się otwierają i na aule wchodzi on. Od razu poznałem, pomimo kartonowej torby na głowie. Poznałem pobliźnie na dupie. Wszedł tylko w majtkach i rękawiczkach torba na głowie i czerwona opaska ze swastyką na ramieniu. Maszeruje hajlując i śpiewa hymn trzeciej rzeszy. Nauczyciele go zabrali, a ten wyrywał się krzycząc coś o pasażerach jakiegoś statku i ojcu wędkarzu. Do sali wszedł po paru minutach. Już normalnie ubrany, był ze mną w klasie. Nie wiedziałem, czy mam płakać, czy się cieszyć. Od razu zapisaliśmy się do radiowęzła. Staraliśmy się puszczać normalną muzykę, jak nauczycieli miery uro, to nawet 100 lat. Ciekawie robiło się po 14, kiedy sporo osób szło do domu. Kojarzycie te kratki od wentylacji w salach? W węźle była taka, to ją wyjęliśmy od strony kratki z sali po drugiej stronie ściany, wstawiliśmy karton, żeby nie było widać i pomiędzy trzymaliśmy palenie. Bongo, zielone, fajki, inne takie. Co jakiś czas ze znajomymi siadaliśmy tam, paliliśmy, a Zbysiu robił z siebie debila. Co ciekawie, zjarany zachowywał się całkiem normalnie. Nie gadało o matce pizdolinie, ani o krecie, który wyjada hortensję w ogrodzie, podobno jest jego miłością, któregoś razu powiedział, żebyśmy poczekali. Wziął śmietnik i wyszedł. Pięć minut później wrócił ze śmietnikiem pełnym wody i butelką pięciolitrową. I z uśmiechem na ustach stwierdził, że palimy z wiadra. Jaraliśmy z paru blantów naraz. Wszystko w dymie, my nie ogarniamy, wchodzi znajomy, stary, czuć coś? Typie, jebie na całą szkołę. Nie wiem jak, ale obyło się bez przypało. Nie pamiętam. Chodziliśmy czasem na imprezy, trochę się jarało, trochę się piło, ogólnie było spoko tym, że... tym bardziej, że się miał pewne hobby. Zawsze, ale to kurwa zawsze, gdy widział Zgona, dawał mi telefon i kazał robić zdjęcie. Ale niezwykłe. Zdejmował spodnie i przystawiał dupę. Zawsze widziałem w wyobraźni, kiedy sra na korytarzu. Do twarzy petenta i twerkował. Parę razy wyprosili go za to z klubu, aż w końcu trafił na czarną listę połowy klubów w mieście. Do końca szkoły było coraz mniej przypału, bo się ogarnął. Mówił nawet, że będzie przedsiębiorcą. Mówił, że pójdzie na prawo i to na UG, ale tak naprawdę to grał tylko, jarał i obrażał ludzi w internecie. Szkoda mi go było i tęskniłem za czasem, kiedy śmialiśmy się z jego nazwiska. Stonoga chyba już nigdy nie będzie taki sam.